Słusznie mówimy, że panny boginie. Boginie każdy, kto się im nawinie. To tedy wpadniesz w ręce tych bogiń, trudno inaczej. Albo gnij, albo giń. Jan Andrzej Morsztyn, Boginie. Parę miesięcy temu odezwał się do mnie Krzysiek z kanału Mała Wieś z pytaniem, czy może mi przesłać kopię swojego modułu Krem na rękach. Nie zastanawiałem się nawet przez chwilę z dwóch powodów. Ten moduł jest, o ile się nie mylę, pierwszym O S R-owym produktem tego typu wydanym w Polsce drukiem. Po drugie zaś napisał go właśnie Krzysiek. I choć my się nie znamy poza tym, że no, znamy się ze swoich kanałów i wymieniliśmy może dwa ka sześć wiadomości na Messengerze, to jednego jestem pewien. On wie, jak robić w O S R-y. I liczyłem na to, że to będzie dobry produkt. Niemniej obawiałem się, że nie będzie to do końca coś dla mnie. Po pierwsze, to jest przygoda do Lamentation of the Flame Princess, czyli gry domyślnie osadzonej w siedemnastym wieku. I moduł też jest ustawiony bazowo na rok tysiąc sześćset osiemnasty, czyli zupełnie nie moja bajka. Po drugie zaś, to jest Mansion Crawl, bo eksplorujemy tutaj posiadłość, dwór szlachcica Janusza Kiszki, bohatera wielu słynnych bitew. Ja jestem jednak bardziej fantasy albo modern sci-fi, może z małym wyłączeniem lat dwudziestych, ale tylko jeżeli chodzi o Zew Cthulhu. I nie prowadziłem też nigdy ani nie grałem w zwiedzanie, przeszukiwanie, eksplorowanie posiadłości. Postanowiłem się jednak nie zrażać, dać mu szansę i z otwartą głową zobaczyć, jak wyszło. A wyszło. Zapraszam. Niestety całe to omówienie, które dla lepszego pozycjonowania, tak jak zresztą wszystkie inne swoje materiały, będę cały czas nazywał R P G recenzją, chociaż to nie jest do końca nazwa uprawniona, no ale do meritum. Całe to omówienie będzie na podstawie lektury. Tylko. Dwukrotnej, w tym ostatnie czytanie było wczoraj, więc jestem na bieżąco, ale nadal tylko lektury. I jeżeli ktoś uważa, że na podstawie samej lektury nie można mieć wniosków, spostrzeżeń i robić recenzji, to ja się zgadzam z Lensem.
That's the stupidest fucking thing I ever heard.
Zacznijmy od tego, co pierwsze zwraca uwagę. Wydanie. Jest naprawdę z górnej półki. Zajęło się nim Alis Games, a ono zna się na tym, jak robi się takie rzeczy, a do tego autor, jako osoba, która recenzowała wiele, wiele modułów, wie, jak wygląda dobry, a jak mniej dobry produkt.
Książka jest w twardej oprawie, ma matową czarną okładkę i srebrne tłoczenia. Znaczy nie, no to nie są tłoczenia, bo to jest wypukłe. I z samego wyglądu jest to bardzo estetyczny produkt. Nie wiem, jak ta okładka się będzie sprawdzała, to znaczy o nadruk to się raczej nie martwię, ale na tym czarnym tle może być widać bardzo wszelkie ryski, odciski palców i tak dalej. Ja na pewno wrzucę to sobie w taką okładkę szkolną na wszelki wypadek. Z przodu mamy tytuł dwuznaczny oraz gustowne ozdobniki na rogach. Z tyłu zaś fiolkę kremu, logo Alis Games, mniejsze ozdobniki i przytoczony przeze mnie we wstępie wiersz Jana Andrzeja Morsztyna. Za ilustrację wewnątrz odpowiada Jacek Kuziemski, czyli Brzozo, oraz Bartosz Knapik, który odpowiedzialny jest też za projekt okładki. Wspominam obydwu panów, gdyż moim zdaniem i okładka, i wszelkie ilustracje wewnątrz są drugim i nie mniej ważnym bohaterem tego modułu, zaraz obok fabuły. Pomimo że książka ma tylko siedemdziesiąt plus coś tam stron, to jest solidna. A to dzięki temu, że użyto fajnego, grubego papieru. Półmatowego, satynowego, nie znam się, ale sprawdza się podczas czytania. Po otwarciu ta książka fajnie chodzi, odrobinę skrzypi, no ale to dlatego, że jest nowa. Nie pręży natomiast, nie stawia oporu, nie trzeba walczyć z materią, jak w niektórych przypadkach przy otwieraniu. Jeśli chodzi o grzbiet, to nie przylega on dokładnie do stron, natomiast zupełnie nie wiem, co to znaczy. Autor w swoich recenzjach zawsze tak robił, więc z czystej złośliwości postanowiłem zrobić to samo. Natomiast obiektywnie, to co teraz zauważyłem, to kapitałka tutaj jest krzywo wklejona i to bardzo. Niemniej wydaje mi się, że to może być cecha indywidualna tego mojego konkretnego egzemplarza. Wnętrze jest w czarno-białej estetyce, a ilustracje Brzozo bardzo fajnie uzupełniają się z treścią i dodają jeszcze więcej klimatu. No właśnie, klimat. Miałem też obawy co do tego, czy sam temat modułu mnie zaciekawi, bo okres szlachecki to dla mnie takie mech i jak pomyślałem sobie, eksploracja dworku szlacheckiego to double mech, ale od pierwszej strony to wszystko zostało rozwiane. Teraz muszę ostrzec, będą maleńkie spoilery, no bo bez nich trudno by było cokolwiek powiedzieć, lecz one nie będą dotyczyły niczego kluczowego, nawet fabuły. Chodzi mi tylko o to, żeby pokazać Wam, jaką stylistykę, jaki kierunek, jaki pomysł obrał autor na pokazanie głównej lokacji. Jeżeli chcecie uniknąć jakichkolwiek spoilerów, no to przeskoczcie do tego momentu, który teraz pokazuje się na ekranie. O co mi chodzi? Żona właściciela dworku jest fanką, jeżeli by nie powiedzieć fanatyczką antyku, Grecji i Rzymu. Chociaż nie, w zasadzie to chyba tylko Grecji.
I cały dworek utrzymany jest, a właściwie nawet nie utrzymany, a przerobiony, przebudowany w dużej części na taką właśnie antyczną posiadłość, wręcz świątynię. Te elementy są wszędzie. Kolumny, płaskorzeźby, posadzki, żyrandole, mozaiki, stroje służby, nawet imiona, jakie nadała pani domu lokajom i tak dalej, i tak dalej. Ten klimat dominuje nad całym obejściem. Dominuje w tym pozytywnym znaczeniu. On nie przytłacza. My wiemy, że jesteśmy w dworku, ale w dworku kogoś, kto ma absolutnego bzika na tym punkcie. I jak się możecie domyślić, to nie jest tylko wybór stylistyczny, aby nadać temu miejscu, tej lokacji kolorytu. To ma też swoje umocowanie fabularne. No ale niestety tutaj muszę już się zatrzymać, bo spoilery. W module tym, co ja też uznaję za plus, jest tylko kilkoro B N-ów, przeciwników. Na tyle mało, że można ich łatwo spamiętać i nawet śledzić, gdzie mogą być, chociaż tutaj, jak na O S R-a przystało, dostajemy też tabelę spotkań losowych z niektórymi z nich. Opis komnat, pomieszczeń, korytarzy i tak dalej jest skonstruowany tak, jak lubię, to znaczy w tym punkcie to jest dla mnie dziesięć na dziesięć, bo jest to krótki, zwięzły opis, ale nie od myślników, tylko po prostu opis, który można zacytować graczom. Wielki plus, bo ja zanim poprowadzę jakiś moduł, to właśnie tak go sobie rozpisuję, wszystkie komnaty i tak dalej. Opis to jest zawsze pierwszy akapit, znaczy tam pierwsza część. Potem mamy opisane, co się znajduje w pomieszczeniu, jeżeli chodzi o ważne fabularne lub charakterystyczne przedmioty i czasem mamy też opisane dziwactwo. Dziwactwa, tak jak jeszcze kilka innych rzeczy w tym module, autor nazywa pustymi przestrzeniami, które są takimi elementami dziwnymi, niepokojącymi, tajemniczymi, czasem wręcz nadnaturalnymi, ale nie mającymi wyjaśnienia. To znaczy każdy M G może je wprowadzić lub nie, a jeżeli wprowadzi, to co one pokazują, co robią lub dlaczego tak, a nie inaczej się dzieje, musi wymyślić sam. To znaczy każde M G może je wprowadzić lub nie, ale jeżeli wprowadzi, to co one pokazują, co robią lub dlaczego tak, a nie inaczej się dzieje, musi wymyślić sam. No musi lub nie musi, bo można to po prostu zostawić jako niedopowiedzenie. Ale można też skorzystać z okazji. Wprowadzić jakieś nowe wątki, rozwinąć główną fabułę, dać zahaczkę na przyszłe przygody, a nawet mieć wpływ na finał przygody, bo choć jest ona kompletna i zamknięta, to final boss, znaczy metaforycznie, bo tutaj nie ma tak na dobrą sprawę final bossa, także jest pewnego rodzaju pustą przestrzenią.
I to wraz z faktem, że czytam sobie teraz kolejny raz Eldritch Tales, nasunęło mi pomysł, aby poprowadzić ten moduł właśnie w klimacie mitów Cthulhu w szlacheckiej Polsce. To, że moduł, że przygoda daje także taką możliwość, to również muszę uznać za plus. Chociaż domyślam się, że to nie musi pasować każdemu. Całkowicie dopuszczam, że są osoby, które lubią mieć wszystko opisane, wyjaśnione i umocowane w narracji, w opowieści na sztywno. To lokaj był mordercą, bo nocą zamieniał się w wilkołaka. Kropka. No oczywiście to nie jest z tej przygody. Co jeszcze tu mamy? No oczywiście mapy, no, plany tak właściwie, bardzo ładnie rozrysowane, B N-ów opisanych krótko, ale konkretnie. Jak już mówiłem, nie ma ich wielu, ale nawet te parę postaci jest ciekawych i oryginalnych. Przedmioty w niektórych pomieszczeniach, różne przedmioty, magiczne przedmioty, nienaturalne przedmioty. Te magiczne, całkiem ich sporo zresztą, są magiczne i w ten dobry, i w ten mniej dobry sposób. I też niektóre są nietuzinkowe. A w apendiksach autor nakreśla jeszcze, jakie są konsekwencje wydarzeń dla przyszłości bohaterów graczy. Bo to nie jest warmłotek, gdzie włamujesz się do kogoś, zabijesz, kradniesz i uciekasz i grasz sobie dalej przygody, tra la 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 i nic cię nie dotyczy. No nie. Tutaj autor sugeruje takie trochę bardziej realistyczne podejście, łącznie z tym, że na przykład za zabójstwo osoby sz-, ze szlachty można być ściganym w zasadzie na terenie całej Rzeczypospolitej Obojga Narodów. A i jeszcze jest drugi appendix, to jest tło wydarzeń, na jakim autor prowadził, testując ten moduł. Jeżeli chcemy go bardziej zakotwiczyć w świecie rzeczywistym, a nie tylko traktować jak jednostrzał bez kontekstu, to można właśnie skorzystać z tego, co Krzysiek w drugim appendiksie proponuje. Czy moduł ma jakieś wady? No, ja znalazłem jedną. Mi brakuje planu jednego takiego specjalnego pomieszczenia, które jest opisane, a więcej nie zauważyłem. Przy czym, no tak jak mówię, ja nie prowadziłem jeszcze, a bardzo często jest tak, że podczas prowadzenia coś tam wychodzi, coś, czego przy nawet dogłębnej lekturze na początku się nie zauważa. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, no nie ma produktów idealnych, a już na pewno nie ma produktów idealnych dla każdego. Nie będę natomiast na siłę szukał problemu, żeby tylko coś tam wypomnieć, no bo po pierwsze tak nie lubię, po drugie to by było sztuczne i nieprawdziwe. Wszystko, co wam powiedziałem, co zauważyłem, starałem się powiedzieć obiektywnie i jestem pewien, że nawet rzeczy, które dla jednego, czyli na przykład dla mnie są ok, dla kogoś innego mogą takie nie być. I dobrze sobie zdanie wyrobić samemu. A tę prezentację można potraktować jako rzut okiem z daleka, żeby mieć jakieś ogólne odniesienie i wskazówkę, czy to jest w ogóle produkt dla nas.
Moim zdaniem to wydaje się być bardzo solidny moduł, a przy tym dość lekki, taki niezobowiązujący, dobry na jednostrzał, choć można go takim zobowiązującym uczynić, jeśli się zechce. Ja na przykład zupełnie widzę tę, tę przygodę jako wprowadzającą, którą potem dzięki tym dziwactwom, zahaczkom, tym wszystkim pustym przestrzeniom można rozwinąć. Jest ona przeznaczona dla od dwóch do pięciu graczy na poziomach pierwszym i drugim. Jak każdego O S R-a można go bez problemu poprowadzić przy pomocy innej gry, konwersja będzie bardzo łatwa. Jest on do kupienia między innymi na stronie Alis Games, teraz w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego za cenę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych fizycznie i czterdzieści złotych w P D F-ie. I zamierzam sobie tę wersję digital właśnie zakupić, aby wesprzeć autora i wydawcę i aby mieć te wszystkie plany, aby móc je wydrukować albo przed sesją wrzucić sobie na jakiś wirtualny stół, gdyż tak jak mówiłem, chciałbym ten moduł poprowadzić na takim czy innym systemie. Zresztą to, że ta recka pojawia się dość długo po tym, jak podręcznik otrzymałem, spowodowane jest właśnie tym, iż chciałem krem poprowadzić przed jego zrecenzowaniem. Ale jak to u mnie bywa, często chcieć a móc to różnica i uznałem, że nie ma sensu dalej zwlekać, dlatego ten materiał Wam prezentuję takim, jakim jest. I to by było ode mnie na tyle. Życzę Wam udanej przygody i pamiętaj, drogi widzu, że gdy wpadniesz w ręce tych bogiń, trudno inaczej. Albo gnij, albo giń.